Cześć kochani, już dzisiaj ósma niedziela wakacji. Zbliżamy się do końca lata. Dzisiaj za sterami D J Domass, D J Hiszpan, D J Chesster oraz D J Tiger. Muzyki nie zabraknie, zapraszamy do zabawy.
Lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven.
Co wam się najbardziej podobało w tym roku?
No były super zespoły, disco polo, co lubimy na przykład, dobre techno.
Baby, you're all that I want. When you're lying
A ze mną D J Tiger. Co cię dzisiaj sprowadza?
No tak jak już było chyba wcześniej wspomniane na wydarzeniu, mam dzisiaj zamiar zagrać.
K- jaką muzykę dzisiaj zagrasz?
Szczerze nie wybieram. To jest zupełny spontan. Wszystko jest wybierane podczas grania, ale mieszanka będzie przeróżniejsza, zaczynając od disco polo, kończąc pewno na tech house'ie.
A w jakiej klimacie na-, czujesz się najlepiej?
No moim klimatem na pewno jest elektro i elektro house, tak.
Zachęć bywalców Nowego Miasta, aby przybywali na twoje y, występy, na twoje sety i dobrze się bawili.
No to tak jak powiedział kolega, serdecznie zapraszam do Nowego Miasta, bo imprezy tu są zajebiste, klimat jest po prostu bezbłędny i nigdzie takiego więcej nie ma. A ja zapraszam do odsłuchania moich setów na Facebooku.
now, nothing can take you away from me.
Powiedz, który raz w tym roku nad zalewem?
Uuu, od początku jestem na wszystkich festynach, no nie wiem, z ósmej pewnie będzie.
A powiedz, jak wspominasz, y, na jaką najlepszą imprezę wspominasz?
No najlepsza impreza to mi się wydaje, że będzie gala Disco Polo, no. Taka najbardziej imprezowa dyskoteka, no. No i cóż więcej, no nic nie powiem, no.
A jaki zespół?
No boys, no.
Y, co możesz powiedzieć o imprezach, na których byłaś?
Są zajebiste.
A jaką najlepiej wspominasz?
Gale Disco Polo.
A zespół, który ci najbardziej przypadł do gustu?
Soleo.
Powiedz, który raz w tym roku nad zalewem?
Y, Która jest impreza? Siódma? Ósma? Jestem od początku.
Co możesz powiedzieć o tych imprezach? Jak się bawiłeś?
Bardzo dobrze, fajnie jest ogólnie.
A co ci się najbardziej podobało w to lato?
Muzyka.
A obok mnie D J Chesster, witam cię.
Siemka wszystkim.
Powiedz, dlaczego D J Chesster?
Kiedyś miało być dla żartu, a już tak jakoś zostało.
Jaki klimat dzisiaj zaprezentujesz bywalców tutaj Nowego Miasta?
Eee, klimat będzie bardzo różnorodny. Pocz- zaczniemy od lekkiego tech house'u, lekka wiksa, poprzez lekki trance, trochę elektro, trochę house'u. Sami zobaczycie.
Powiedz, czy gry-, grywasz na takich, e, takiego rodzaju eventach, może mniejszych imprezach bądź, bądź większych?
Ostatnio gram bardzo dużo takich mniej więcej tego samego pokroju co Nowe Miasto imprez. Coraz mniej tych mniejszych w stylu osiemnastek, wesel, ee, bo po prostu nie mam na to czasu.
E, powiedz, e, tutaj już bywasz kilka lat. Co możesz powiedzieć o nowomiejskiej publiczności? Jak reagują na twoje prezentacje?
Jak będzie, jak będą reagowali, jak rok temu, to będziemy się na pewno wspólnie zajebiście bawić. Zapraszam bardzo serdecznie co, tydzień, co tydzień, co niedziela na imprezę nowomiejskie. E, myślę, że może jeszcze w tym roku jakoś e, dam radę wkręcić swojego małego seta muzycznego.